Wydarzenie powstało z inicjatywy organizacji studenckiej AIESEC, to międzynarodowa organizacja studencka. Gościmy naszych prawie 60 wolontariuszy z całego świata. Między innymi właśnie tutaj są Meksyk, Indonezja, Mongolia, Indie, Brazylia, Kolumbia. Tym wydarzeniem, które nazywamy Global Village, chcemy zachęcić studentów do poznawania innych kultur, poznawania języków, kuchni innych krajów, do zawarcia nowych przyjaźni międzynarodowych. Jestem właśnie bardzo zadowolona z frekwencji, bardzo dużo osób tutaj przyszło, jest bardzo wiele osób zainteresowanych samymi wolontariuszami. Widzę, że bardzo dużo z nimi rozmawiają, pytają ich o ich kulturę. To są nasi wolontariusze, którzy biorą tutaj udział w projektach kierowanych do szkół podstawowych, gimnazjów, liceów. I właśnie tam w tych szkołach prowadzą warsztaty z dziećmi na temat swojej kultury, swojego kraju, żeby każdy miał okazję tego spróbować. Właśnie po to jest takie wydarzenie.